Witam serdecznie na moim kanale YouTube. Dzisiaj kontencik, yy, który lubicie, myślę, yy, także ze skinsów, ale tym razem solo. Solo będę nagrywał punkty eventowe i zaraz przejdziemy do tego, jak to wygląda i wszystko wam wytłumaczę. Także już lecimy na stronkę. Jesteśmy i punkty eventowe, mamy tutaj jest około ich osiem milionów, także będziemy otwierać za około pięćdziesiąt tysięcy, także trochę do kliknięcia będzie, ale spoko, damy radę, nie bójcie się. Ja tylko oczywiście przypomnę w międzyczasie, że z kodem snax każdy nowy użytkownik otrzyma dwa złote dziesięć groszy i, i tak samo dziesięć procent do, do bonusowo do każdej wpłaty. Przypomnę tylko, że najlepiej być pełnoletnim i trzeba być, a nie najlepiej. No i oczywiście też macie na stronce gifciki. Gifciki są tutaj do wygrania, jeśli wpłacacie z moim kodem, macie szansę na wygranie gifta. Jak tutaj widzicie, ja może dodam jakiegoś z inwentory skina, niech będzie to, no niech będzie Lightning Strike, dodaję i wystarczy, że z, z moim doładowankiem sobie wejdziecie do, do tego e, gifcika. Także warto, póki gorące. A my wracając e, do, do naszego e, odcinka dzisiaj, no to będziemy otwierać. Ja zawsze lubię otwierać te sprawy, ale możemy trochę sobie porolować, żeby było szybciej. O, także nie trafiłem, tutaj była opcja wygrania, no ale dobra, jeszcze raz prawy. E, najlepszy. Jeżeli teraz środkowy. O. Chcę właśnie też zobaczyć, na start mam trzy tysiące złotych, chcę zobaczyć, ile wyjdzie e, mniej więcej kasy pod koniec, jeśli wydam osiem milionów punktów eventowych. Także zobaczymy. O, tu trafiłem najlepiej, ale to nie jeszcze topka. Tu też lepiej niż te. Bo ten prawy zawsze daje, ja wam mówię, jak ja próbuję, to zawsze na tym prawym. No teraz, ale to nie, to nie była za duża różnica. Dobra, teraz z rzędu nie trafiłem. No i zmieniłem. Dodajemy prawy znowu. No i słuchajcie. Nie wiem, czy lubicie aż tak te eventowe. Ja, ja te, te niektóre skrzyneczki eventowe lubię sobie poklikać. Mam wrażenie, że jest spoko. Yy, o, tu zobaczcie, tu po gwiazdce, czyli każdy coś tam miał sobie. Ale zobaczmy, czy trafimy pięć gwiazdek, bo bym chciał zobaczyć, czy można coś się fajnego tutaj ustrzelić. Ja chciał tylko prawą. Dobra, jedna gwiazdka. Jedna gwiazdka była po lewej, gwiazdka była na środku. Raz już pięć gwiazdek widzieliśmy i to dosłownie pierwsza, pierwsza skrzynka, którą otworzyłem. O, no i cyk, cztery gwiazdki, ale to jeszcze nie pięć. Jedna gwiazdka, jedna znowu. Ominęliśmy dwie, ominęliśmy jedną i trzy. Dobra. Oczywiście jeszcze tutaj chciałbym przypomnieć, że jak już zrobimy ten event, to za wszystkie te, za wszystkie skiny, które tutaj mam, zrobimy sobie wielką bitewkę. No i zobaczymy, czy uda się coś tutaj ukąsić, tak, że tak powiem.
Czy ja tu powinienem przeklikać? Może to powinienem... Ile? A nie, no nawet to idzie. Dobra, jest okej. Wiem, że trochę wolniej to będzie. Na razie znowu misujemy. Też chciałbym przypomnieć, bo nie wiem dokładnie kiedy wyjdzie ten odcinek, bo to nigdy nie wiadomo. Ale turniej C S się zbliża. Będę grał z Tomkiem i z Izakiem, także zapraszam chętnie, bardzo chętnie do oglądania. No i także za niedługo, ostatnio robię na streamach hide and seeki, różne jakieś nagródki, także również zapraszam, żebyście wpadali. Opłaca się jak najbardziej skorzystać. No i widzowie, z kodem snax, pamiętajcie, tutaj wszystko trzeba robić. Mam nadzieję, że teraz jak to oglądacie, to sobie pięć gwiazdek minęliśmy. Jak sobie to znowu pięć gwiazdek minęliśmy. I dwa razy na, trzy razy na środku były pięć gwiazdek. Dobra, ja liczę, że tutaj coś wypadnie nam zaraz. Mam nadzieję, że sobie to do obiadku albo do czegoś e, oglądacie. Dźwięk e, monet rzucających się bije się do ucha. A co? My na środku. O, cztery, ale to jeszcze nie pięć, no. Ale pięć po lewej było. Ja się boję, że jak teraz zmienię na, na... No właśnie. Dobra. Zmieniamy taktykę. I prawo teraz. Środek. Środek. Teraz prawo. Dobra. Teraz lewo. Jeszcze raz lewo. Teraz prawo. O. Dobrze, nie najgorzej. Mhm. Dobra. O, nie zauważyłem tu innych. Za szybko mi się klikło. Ja przypomnę o tych gifcikach oczywiście. Pamiętajcie, że jest szansa tam dziubnięcia sobie co nieco. Ile jeszcze zostało nam? Dobra. Okej. O, znowu minęliśmy pięciogwiazdkowy skinek, niestety. Znowu pięciogwiazdkowy, ale on był tańszy. Tam widziałem po tysiąc, bo nawet tam miał pięćset. Dobra. Okej. Od żonki, że mam przyjść, ale nie mogę, teraz nagrywam. No i przeklikało mi się. Ile zostało? Już, już kończymy. O, pięciogwiazdkowy good knife wypadł, dobra. Lewo. Prawo. Środek. No ammo. Dobra, wydaliśmy wszystko. No i mieliśmy trzy tysiące, czyli wyszło trzynaście tysięcy. I z tego zrobimy sobie mega bitewkę. Albo dwie. A właśnie, jeszcze store. Uuu.
Jeszcze za punkt. No to chyba sobie zrobimy dwie bitewki. Przy okazji, jak zobaczyliście te rękawice, to z kodem snax każdy nowy, nowy użytkownik ma dwa złote dziesięć groszy na start oraz e, każdy użytkownik dalej ma dziesięć procent przy doładowaniu e, bonusu. No i pamiętajcie, żeby być pełnoletnim, żeby śmigać i pamiętajcie, że zaróbcie to, jak się chcecie pobawić. Czy mi się ścięła kamerka? E, witam. No, także wracając, zrobimy sobie batewki. Jedną sobie zrobimy z Hedge Maze'ów, a jedną sobie zrobimy tutaj. E, dajmy sobie moje ulubione combo, boom. Potem sprzedam Hedge Maze, jeszcze strzelimy jedno. I pamiętajcie też o Lightning Strike'u, którego dałem. Dobra, cztery na cztery na cztery. Robimy to. No, no i standardowo widzę tego. Ale no, przecież to nie jest samo. Nie, ja czuję, że wygrywam tą bitwę ogólnie. Na pewno się uda. Dobra, i co? Jakbyście mogli w komentarzu napisać mi, jaki był was najlepszy skin, który wypadł, to dali, to dajcie znaka i też jaki byście kontencik chcieli na następne odcinki. O, widzę i samo się rozkręca, standardowo, bo to sam najlepszy. <clears throat> To mógłbym coś przygotować, myślę zrobić, jakbyście chcieli obejrzeć i coś ciekawego macie w zanadrzu, to śmiało piszcie. Ja chętny jestem na nowe propozycje. Albo jaką bitwę byście chcieli zobaczyć, albo z kim i z kim możemy przeprowadzić jeszcze gadkę, tak jak ostatnio Mergani ze mną, to mógłbym to zrobić. Ehm, także śmiało, śmiało w komentarzach piszcie, przeglądam je. Ehm, no i co, tutaj, no taka... No mógłby Fadzior mi wypaść, ehm, bo ja tak rzadko ostatnio widzę te Fadziory u mnie, za to u innych widzę bardzo często. No skiny ogólnie najgorsze wypadają, to Orion, Wasteland Rebel, e, tam Gamma Doppler e, wypadł. No ale słuchajmy, słuchajcie, czekamy na Fejdzika. Boom. Czy jakbym dał Underdoga, to bym wygrał? Nie, bo to Adrian by wygrał, czyli wszystko tutaj w rękach Glocka Fade'a. Jeszcze pięć skrzyneczek mamy do końca. Dobra. Także tak to wygląda, widzieliście, z eventowych punktów około osiem milionów zrobiliśmy trzynaście tysięcy, z czego nie potrafiłem aż tak często pięciu gwiazdek albo i więcej gwiazdek, tam <clears throat> dużo razy było ominięte, ale i tak można się z tego pobawić, jeśli trochę się tutaj przemieli, że tak powiem. No i co, Glock Fade czy nie? No niestety nie. No dobra, to zrobimy tak. Sprzedam to wszystko. Zrobimy sobie jeszcze wielką bitewkę na koniec. Ale znaczy wielką bitewkę, żeby nie przesadzał z tym tego, ale taką fajną. Jakieś takie, boom, Weapon Case, Witch Brew, Bravo, Slimika, Lunara Cursed, damy Frostbite'a, Vaporwave, Radiation i Knife. I może jeszcze Glove Case. A jeszcze coś tutaj chyba wcisnę.
Za trzy. Cztery może? Nie, to już nie. To dajmy to po prostu. Dobra. I tutaj damy cztery na cztery. No i dobra, ostatnia bitewka. Dajmy prywatny drugi slot. Boom. Dobijam boty i wygrywam. Ach, słuchajcie, u mnie jutro siłeczka, także, także już nie mogę się doczekać. Myślę, że muszę jeszcze jakieś e, plany co do tego, co będę robił, e, nie tylko na siłce, wdrożyć, że tak powiem. O, to Blue Phosphor, to to, ale no widzisz, zaskoczyłem z pierwszego miejsca i pierwszy wygrywa, a drugie najgorzej widzę. No nie, no dobra, Emily gorzej. A już się cieszyłem, że, że to ja, nie? No musiałem sobie zmienić miejsce. Mhm, mhm. Dobra, ale to jeszcze, to jeszcze nie jest źle, bo tu jedna rzecz wypada droga i jest po frytach. Dobra, dziesięć koła, a ja tylko dziewięćset złotych. No ale ten też nie lepiej widzę. Dobra, Omega, naj, naj, najdroższe. Boom. Daj, daj. O, filtr. Bez sensu. Dobra, sport konduktory. Czy super konduktory, sport gloss, super konduktory. O! Boom. No. Daj butterfly jeszcze. Uuu, to drogie może być. A nie aż tak. Myślałem, że droższe w sumie. No, tak. O nie, Uni. To jest tysiąc różnicy. Z botem Rosso. O, to ja chyba przebijam bota Rosso. Nie o dużo. Tu chyba remis. Chociaż nie. No okej, okej. I co? Goltar przeleciał. No nic. No nic, tak to, tak to jest. Mogłem być na tym pierwszym miejscu, jednak było, było wiele lepiej. Ja wam dziękuję za oglądanie. Tak jak tu kolega wpisał, wykrzyknik give, jak jesteście na Twitchu. E, no i co, dziękuję wam bardzo. Pamiętajcie o kodzie snax, pamiętajcie też również o giftach. E, I co? I trzymajcie się do następnego odcinka. Nie.